Witam wszystkich. Często mnie pytacie, czym ładuję swoją łódkę na karpiowych zasiadkach. Posiadam łódkę Boatman Actor G P S M K cztery. Do ładowania swojej łódeczki wymyśliłem sobie Powerbox. Powerbox już powstał trochę, trochę wcześniej, dawniej. Teraz została zmieniona obudowa i trochę udoskonalony w środku. Stara obudowa jeszcze tu leży. Został jeszcze tylko halogen do przełożenia, lecz halogen już nie będzie na skrzynce. Z tego względu, że skrzynka jest po prostu, pokrywa jest wodoszczelna. Nie będę, nie chcę jej dziurawić, chcę zostawić w takim stanie, jakim jest, a halogen będzie po prostu podpinany z tyłu pod wejście do powerboxa. No ale wróćmy do tematu, czym ładuję łódkę. Zakupiłem ostatnio przetwornicę do przetwarzania z dwunastu na dwieście trzydzieści woltów. To jest ta przetwornica, malutka w porównaniu do yy, powerbanka, no to jest maleństwo. Moc tej przetwornicy sto siedemdziesiąt pięć watów. Ja ją mam włożoną tu. Ona jest w oryginale w sklepie do zakupu. Jak się kupuje, jest podpięta, ja tu zrobiłem małą przeróbkę, jest z tą wtyczką samochodową na dwanaście woltów i ja po prostu zrobiłem sobie na y, takie wyjścia, żebym mógł, po prostu nie odstawało, przeszkadzałaby wysokość w domknięciu klapy, a zrobiłem przejściówki, że w razie czego jak ją wyjmę i będę zabierał samą tylko przetwornicę, wtedy będę zabierał przejściówkę i będę ładował. Co dołożyłem? Dołożyłem ładowanie solarne w Powerboxie. Dokupuję jeszcze, będzie dokupiony solar. Będzie ładowanie solarne. Akumulatorki to jest dwa razy po czternaście amperogodzin, dwunastowoltowe. Tu mam huba do, po prostu do U S B, tak go dołożyłem, mówię, może się kiedyś przydać. Co jeszcze? No mogę pokazać teraz, jak to wszystko działa. Tu jest oryginalna, oryginalna ładowarka Boatmana. Tu mam główny wyłącznik prądu. I z przodu mam zrobione gniazdo na dwieście dwadzieścia. Po włączeniu wszystko świeci. <clears throat> I zaczyna ładowanie. Akumulator jest lekko wyczerpany, bo był używany ostatnio. Akurat nie ładowałem po to, żeby pokazać, że wszystko chodzi. Ładuję. Nie mam nic takiego, żeby podłączyć. Nie chce mi się tu telewizor może, ale muszę wszystko porozłączać, bo naprawdę próbowałem na niej stuwatową lutownicę i no śmiga to bez problemu. Bez problemu to wszystko śmiga. Yy, można podłączyć bezpośrednio. Tu mam, można bezpośrednio pod przetwornicę podpiąć. Aha, bezpośrednio to muszę wziąć na tym kablu. Żeby nie było, że mi to idzie z czegoś innego. Bezpośrednio, proszę, dioda już tam świeci na pomarańczowo, już, już tu ładujemy bezpośrednio z przetwornicy, bez ładowania solarnego. I jeszcze pokażę taką ciekawostkę dla tych, co chcieliby po prostu ładować swoje łódeczki jeszcze, jeszcze szybciej. Jest coś takiego jak, to już mi tu nie będzie potrzebne, link do przetwornicy, gdzie można kupić, wrzucę w opisie. Jeszcze mam coś takiego, zaraz wam pokażę. Dzisiaj mi to przyszło. Zamówiłem to w ciemno. Taka ładowarka, też z tym wejściem. Zakupiłem to na AliExpressie. Cena y, śmieszna, po prostu przesyłka mnie wyszła tyle samo co i ładowarka, bo ładowarka kosztuje dziewięć złotych. I jest z dwunastu woltów. Z dwunastu woltów, zaraz to pokażę, bo też zawsze sprawdzam, sprawdzam te ładowarki, nawet, nawet kupione te, zakupione po prostu w polskich sklepach, bo czy nie mają, jest, można powiedzieć, te osiem cztery potrzebny ten prąd ładowania. Prąd ładowania jednoamperowy, czyli ma wszystkie dane techniczne, wszystkie prądy ładowania, tak jak ta ładowarka, ta oryginalna.
No i jest, świeci na zielono. O, muszę, widzę, ładować już powerboxa, bo trochę podczas prób się baterie wyczerpały. Wkładamy, pokazuje na czerwono, że ładuje. I tym można bez żadnej przetwornicy bezpośrednio ładować akumulatorek z gniazda dwunastowoltowego samochodowego. Ja tu mam pod tym przełącznikiem jeszcze będzie lampa. Ten, i dodatkowo na razie będzie na, bezpośrednio na kable, na z tyłu na wyjście, wyjścia typu banan. Tak to wygląda z tyłu. Tu jest pod solara. Na dole mam ładowanie z prostownika, jeżeli bym chciał doładować. A góra lampa, po prostu ten halogen LEDowy. Tylko tym razem będzie montowany albo na namiocie, albo na trójnogu. I jeszcze wstawię sterowanie pilotem, żeby po prostu nie latać, włączać gdzieś, no wiadomo, no jest, jest rola, no trzeba szybko zareagować. Jak to po prostu na rybach, żeby, no, żeby było po prostu wszystko szybsze niż, niż szukać tam powerboxa, ten cyknąć pilotem, światełko i gotowe. Także polecam, polecam tą yy, przetwornicę. Jeszcze raz ją pokażemy, żeby każdy mógł sobie yy, obejrzeć, jak to wygląda. Daj bardziej tak bliżej przetwornicy. Ja tam jeszcze wrzucę fotki i link, gdzie można taką zakupić. Jeśli się nie mylę, są dwie wersje. Ta kosztowała trzydzieści pięć złotych. No to jest śmiech na sali. Tylko co, ona nie ma U S B. Ja nie brałem z U S B, bo mi jest to niepotrzebne. Ja tu mam wyjść U S B na prane, jak się to mówi, mako w kluskach. Są przetwornice z wyjściem U S B w granicach sześćdziesięciu złotych wtedy kosztuje taka, taka przetwornica. U mnie to jest zbędne, więc zakupiłem tańszą. O, tu jak widać jest uszczelka dookoła pokrywy. Pokrywa nie ma nigdzie żadnych dziur na zawiasy, wszystko jest zewnętrznie, żeby to zachowało swoją szczelność. No cóż, dorzucę, dorzucę link do zakupu takiej przetwornicy, gdzie jest przetwornica. I do zobaczyska nad wodą.